Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Rocka z książką. Właściwie Roku z książką brzmi ładniej. Tak, z uśmiechem dzisiaj na twarzy. Wybrałem dzisiaj dla Was książkę moim zdaniem niezwykle ciekawą i autora także bardzo ciekawego. Ja chciałbym przede wszystkim przedstawić Wam autora. To jest facet, nazywa się John Ringo i jest autorem wielu interesujących książek, zarówno z zakresu science fiction, jak i fantasy. Chociaż trzeba przyznać, że on ma bardzo specyficzny sposób konstruowania tych światów, ale nie będę wam opowiadał na razie o tych pozostałych książkach, bo chciałbym skupić się na tej. To jest dosyć stara pozycja. Wiecie co? Nawet nie spojrzałem, szczerze mówiąc, kiedy została napisana, ale to nie jest specjalnie ważne. Ja od tej książki rozpocząłem przygodę z tym autorem i to jest świetna sprawa, żeby właśnie zrobić to samo. Jeżeli nie znacie tego gościa, to poszukajcie książki zatytułowanej W lustrze, bo ona w znacznym stopniu opowiada nie tylko tą jedną przygodę, ale także charakteryzuje to, w jaki sposób będą budowane dalsze książki. O czym ona jest? I żeby tak w skrócie wam ładnie opowiedzieć, a nie spalić za bardzo. Otóż wyobraźcie sobie, że pewnego dnia, to trochę tutaj z tyłu też jest napisane, tak? <laughs> Posłużyłem się tym tutaj, ale wybaczcie. Eksploduje uniwersytet. Nie wiadomo, co się stało, podejrzewani są oczywiście terroryści, ale potem z czasem okazuje się, że eksplozja powstała na skutek eksperymentów przeprowadzanych tam. Oj, żebym znowu za dużo nie powiedział, to już trochę wykroczyłem poza to, co jest tutaj opisane, ale nieważne, nieważne, to nie jest wielka strata. I jakby Biały Dom potrzebuje jakiegoś eksperta z dziedziny, w której jakby prowadzono tam badania. Okazuje się, że jest taki ekspert. Jest to facio, który doktoratów ma od groma, mózgowiec absolutny, jajogłowy, jak to się mówi popularnie, ale przy okazji facet niezwykle sprawny, uprawiający sporty, czasami nawet ekstremalne, zatem idealnie może się nadać na takiego konsultanta, tym bardziej, że w wyniku eksperymentu, który został tam przeprowadzony, pojawia się zagrożenie, bardzo bezpośrednie zagrożenie, do którego, żeby odsunąć to zagrożenie, potrzebne będzie wojsko. I cała historia jakby funkcjonuje w oparciu o współpracę tego naukowca z żołnierzami.
Bardzo niezwykle, bardzo ładnie to jest opisane, fantastycznie się czyta, świetna przygoda. Jeżeli chodzi o Johna Ringo, to będę wam jeszcze o nim opowiadał. To jest facet bardzo interesujący. Co jeszcze o nim mogę opowiedzieć? Będę opowiadał o jego książkach, bo są niezwykle ciekawe. Facio ma skłon... To jest rockowy, ja go tak nazywam, to jest pisarz rockowy, więc nie dlatego, że pasuje mi, bo owszem, ale dlatego, że słucha fantastycznej muzyki. Skąd wiem, jakiej muzyki słucha? No cóż, mogłem poczytać gdzieś w internecie, ale tak naprawdę on ma skłonność do opisywania na końcu swoich książek, nie w tym egzemplarzu niestety, na końcu swoich książek zamieszcza często stronę. Tej muzyki słuchałem pisząc tą książkę, albo lepiej, słuchajcie tej muzyki, jeżeli będziecie czytali książkę i wypisuję listę utworów. Dzięki temu będziecie najbardziej zbliżeni do tego, co działo się w umyśle autora w momencie, w którym będziecie czytali tą książkę. Myślę, że to jest niesamowite połączenie muzyki i lektury. Jeżeli ktoś zastosuje się do tego przepisu umieszczonego na końcu książki przez autora, czyli muzyczno-literackiego, to będzie miał bardzo interesujące wrażenia z czytania tej lektury. Będzie ją odbierał bardziej, bliżej tego, co opisał autor. Myślę, że niezwykle ciekawy i zarazem bardzo prosty eksperyment. A odnośnie określenia, że jest to pisarz rockowy, to dlatego, że słucha takiej muzyki, którą ja również uwielbiam. Zatem polecam wam tego facia. Zwróćcie baczną uwagę na tą książkę W lustrze, bo ona jest dobra, bardzo dobra nawet. Ale zwróćcie przede wszystkim uwagę na autora, John Ringo. Ja o jego cyklach będę jeszcze opowiadał w książce z rokiem. Znaczy, tak, książka z rokiem. Ciągle zapominam, jak się nazywa cykl, który sam wymyśliłem. Pozycja warta uwagi. Myślę, że zaskoczę was trochę, bo o tym autorze nigdy nie wspominałem. I mam też taką cichą nadzieję, że jest on wam nieznany, bo jeżeli jest wam nieznany, to gwarantuję wam, czeka was mnóstwo świetnie spędzonego czasu. Ten facio jest niezwykle płodny. Ja nie wiem, czy powiedziałem, on się urodził w 1963, więc nie jest to człowiek wiekowy, zwłaszcza w odniesieniu do mojej daty urodzeń. Mój Boże, z waszego punktu widzenia może być wiekowy, ale on jest niezwykle płodny literacko. Ma takie lata, że napisał 2-3 książki w ciągu jednego roku. Zatem pisze je szybko, ale pisze je bardzo dobrze. Czuć, że one są, no cóż tu można powiedzieć, są świetne, są świetne. Zatem polecam. John Ringo. I to by było na tyle i do przyszłego tygodnia. Trzymajcie się. Pa, pa.